Czyli mamy klub Przylesie, klub Klocku, klub Kanion, 4 i Centrum Rozrywki na Pięterku. Także jeszcze raz gorąco Was witam. Podróż do krainy bajek. I tak, teraz posłuchajcie. Jestem bajkową wróżbą i przybywam do Was z krainy bajek.
I krasnoludkach.
Brawo, tak, to nasza Polska. A wy jesteście z tej bajki o Marysi Sierotce i siedmiu krasnoludkach, czy o Królewnie Śnieżce krasnoludki? Bo nie wiemy, do której bajki mamy was wprowadzić. To jest problem.
Jesteśmy z obydwu bajek.
A, no to mamy większy problem. Tak, to mamy większy problem. A ja mam taką prośbę do was. Słuchajcie, w krainie bajek jest czysto, pięknie, przytulnie. Papierki nie leżą na ziemi.
Przygotować do wszystkich innych zabaw musimy rozruszać nasze ciałka. Także sprawdźmy na początek, czy mamy rączki. Wysoko rączki, machamy rączkami. Obydwoma. Pokażcie, że macie gotowe rączki do zabawy. I w rytm muzyki. Na prawo, na lewo. Wszystkich zapraszamy.
Machamy, machamy! Hej! Ja coś nie widzę.
Chcemy zobaczyć wasze bioderka.
Dziewczyny, hej! I chłopaki też, brawo!
I dodajemy nóżki. Podskoki, nóżki do przodu. Śmiało.
Nawet widzicie tutaj czarodziej DJ!
Gotowa?
Pracują główki. Hop. Ale popatrzcie się, tam krasnoludek Gosia prowadzi.
Jesteście.
Organizatorem dzisiejszej imprezy jest Koszalińska Spółdzielnia Mieszkaniowa Przylesie.
Ty też jesteś Dobrusia, no to super, piękne masz imię, kochanie.
Jest to druga z imprez organizowana przez spółdzielnię w ramach Bezpiecznych Wakacji.
Kto z was będzie lusterkiem?
Są to imprezy organizowane pod patronatem prezydenta miasta Koszalina, pana Piotra Jedlińskiego.
Gosia będzie lustereczkiem, a ty się przeglądasz. Więc osoby, które się przeglądają, robią jakieś pozy. Możecie udawać postacie z bajek, tak?
W każdy piątek od godziny 11 do godziny 14 w różnych punktach miasta coś się dzieje, a dzisiaj spotkaliśmy się na boisku Orlika przy Szkole Podstawowej nr 17.
Możecie udawać zwierzęta, jakieś śmieszne pozy, a lustro musi was naśladować. A my będziemy obserwować, kto najlepiej naśladuje się. Prosimy muzykę, czarodzieju.
Impreza nosi tytuł W świecie bajek, także tutaj odwiedziły nas różne liczne bajkowe postacie.
No, pozujemy, a lustereczko nas naśladuje.
Jest Kopciuszek, jest Królewna Śnieżka, są krasnoludki, jest rybak i wiele, wiele innych bajkowych postaci.
Pięknie. Brawo. Możemy się pozować w rytmie tanecznym, prawda?
Dzieje się bardzo wiele, są zjeżdżalnie, trampoliny, są upominki dla dzieci.
Pięknie.
O, dziękuję bardzo.
Ale to ci się odklei, to będziesz miała przyklejone.
Tańczymy labada, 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 Labada małego walczyka. Tańczą go starszaki, starszaki, starszaki. Tańczą go starszaki i małe dzieci też. Rączki były!
Nam się wymoczy.
To tak zostaje, możesz wstać.
Rączki były!
Nie ma takich namoczonych.
Rączki były!
Oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak. Serce to uśpimy lu, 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 gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka.
Uwaga, łapiemy się za rączki.
Łączymy kółeczko, robimy całe jedno kółeczko, tak? Dołączamy. I ten balonik będzie nam rósł powoli, tak? Robimy rośnięcie balonika? No pewno robimy rośnięcie balonika. Idziemy do środka. Dwóch zadań. I wtedy, jak nam się uda, to wszystkie bajki wrócą na swoje miejsce. Wilk do czerwonego kapturka, Królewna Śnieżka na pewno.
Super! Tańczą trójeczki. Nie. Zapraszamy wszystkie dzieci, wszystkie, które przyszły z półkolonii, które przyszły ze świetlic, które są indywidualnie. No jak? A może ósemki zrobimy?
Środku. Kto ma siłę, kto wytrzyma. Zapraszamy dzieci do naszych zabaw. Zapraszamy dzieciaki. Czarodziej DJ, krasnoludki i wróżka. Bajkę na koniec. Co my tam mamy za bajkę? A, to właśnie ten ostatni to jest rybaka i ryba.
Tutaj przed sceną jesteśmy. Jest nas malutko, mamy 3 godziny zabawy. Każdy zdąży pomalować, coś zrobić, przebrać proso, sałatę, fasolę, groch. Można zrobić sobie koralik.
Jak masz na imię? Mateusz, super, brawo. Nie, nie dziecko, to jest takie duże dzieci. Chodź zobaczymy, czy dla malutków, tak? Chodź. Brawo! Widzę, że świetnie Mateusz sobie poradził. Brawo dla Mateusza. Teraz wszyscy potańczymy. Kochani, proszę was, abyście dobrali się.
Oj, tam poszli na całość. Zobaczcie, tam idą na bicie rekordu świata. Oj, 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 ale pięknie. To my chyba też musimy iść na jakiś rekord. Pewnie. Co tam się dzieje? A kamerzyści są? Rodzice robią zdjęcia, no niesamowite.
My zostajemy! My jeszcze zostajemy!
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Do pracy chodzą inni.
Ale krasnoludki mówią, że zostają jakiś bunt. One się świetnie z wami bawią. Krasnoludki nie chcą odejść. Krasnoludki, hej! Ale możemy zatańczyć taniec krasnoludków. Hej ho!
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho.